Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale, słuchajcie, zaczynamy nowy event, a właściwie kilka eventów w jednym, ponieważ jest Black Friday, są najlepsze informy w paczkach, są nowe karty, droga do finałów Mistrzostw Świata, jest Mbappe, Son, Modric, Marquinhos, Suarez między innymi w paczkach i to, co chyba dzisiaj największe, czyli nareszcie ikony z Mistrzostw Świata są, właściwie nie ma, za godzinę będą, ale odcinek zaczynam nagrywać troszeczkę wcześniej, ponieważ dostaliśmy już bardzo dużo kontentu związanego z Black Friday i paczki po prostu zacznę otwierać po 19, gdy te ikony już będą w paczkach. Te karty z Mistrzostw Świata, z drogi do Mistrzostw Świata są już dostępne, Mbappe, Son, Marquinhos i tak dalej, a reszta będzie o 19, więc słuchajcie, na samym początku jeszcze jak możecie zostawcie lajka, jak nie subskrybujecie kanału, zasubskrybujcie. Na ten moment mamy nową zakładkę Black Friday i są tu szybkie wyzwania Black Friday. Na ten moment podejrzewam, że tu się pojawią jeszcze jakieś kolejne po 19 właśnie. I tu wam polecam sobie patrzeć, bo była między innymi paczka za 50 tysięcy. Tutaj nowe SBC powinno być co półtora, co godzinę, co 2 godziny może, różnie jest to co roku. I naprawdę polecam wam sprawdzić sobie, no może nawet na aplikacji z FIFA, czy jest jakieś nowe SBC. I jeżeli chodzi o inne rzeczy, mamy oczywiście rozbudowę 81+, na tej będę się skupiał w kolejnym odcinku, a dzisiaj jeszcze nowa rozbudowa 80+, jest ona powtarzana tylko 3 razy i podwójna rozbudowa 85+, którą dostaliśmy przed chwilą i można ją zrobić 5 razy dziennie. Nie jest najtańsze, bo jest skład 84 plus dwie karty minimum 85, więc podejrzewam, że w granicach około 30-35 tysięcy, więc jak nie traficie karty wyżej ocenione jak 87, może nawet 88, to raczej się to nie zwróci, ale myślę, że warto sobie zaryzykować raz czy dwa, biorąc pod uwagę, że tak fantastyczne karty są aktualnie w paczkach dostępne i co ciekawe, ikony z Mistrzostw Świata można trafiać właśnie w tych paczkach, czy w tych z upgrade'u 81+ czy 80+ po raz pierwszy. Taka możliwość jest. I jest to tyle, jeżeli chodzi o Black Friday chyba na ten moment. Jeszcze coś nowego jest w zadaniach sezonowych, jak dobrze pamiętam. Chyba Icardi czy João Mario? Toko Ekambi. Dobra, w ogóle nie byłem blisko. I 86, co ważne, też nie powiedziałem, te karty nie są upgrade'owane, mają stały overall 86, jak tutaj Toko Ekambi i w grze, ok, nie da się zobaczyć jego w grze. W Squad Battles możemy sobie zrobić tą kartę, 6 asyst z napastnikami, 7 goli piłkarzami z La Liga, z ligą i wygrać 7 różnych meczów właśnie w Squad Battles, więc nie trzeba dużo grać, a jeszcze jakieś małe paczki do tego dostajemy, więc myślę, że warto. I Black Friday, gdzie mamy paczkę za 55 tysięcy i po prostu trzeba wygrać 50 meczów w dowolnych trybach fut. I jeszcze mamy do tego, że takiego zawodnika 84+, paczka 25 tysięcy, kolejna 25, tak, 4 paczki za 25 tysięcy i piłkarz 84+, więc naprawdę bardzo fajne zadania. I dobra, jest to chyba w sumie tyle, jeżeli chodzi o nowe rzeczy na ten moment. Zobaczmy jeszcze tylko na rynek transferowy, po ile chodzi Mbappé, Son i tak dalej. Bo z tego, co widziałem, te karty naprawdę są drogie i są naprawdę bardzo fajne. Suarez chodzi w granicach 150 tysięcy, ale to jest chyba najgorsza karta aktualnie. Modric w granicach 300 tysięcy, Corona, Wijnaldum i Mertens to są chyba te karty najgorsze, ale Mbappe chodzi w granicach chyba 5 milionów. Timo Werner też jest to jedna z gorszych kart, około 100 tysięcy, ale chociażby Marquinhos, który chodzi za prawie ponad 900 tysięcy w tym momencie. Jest jeszcze Ben White, który chodzi za prawie 150. Matheus Nunes około jest 100 tysięcy, Son ponad milion i oczywiście Mbappe, o którym mówiłem przed chwilą, ponad 5 milionów, więc tą kartę chyba każdy będzie chciał trafić najbardziej. I dobra, zanim godzina 19, otwórzmy jeszcze paczkę z trzema gwarantowanymi informami, którą trzymam od ponad tygodnia. Oczywiście Best of Team of the Week jest dostępny, więc te wszystkie najlepsze można trafiać w tej paczce. I jest walkout Portugalia, prawy pomocnik, ok, Otavio, który nie wiem dlaczego grał wczoraj zamiast Rafaela Leao w meczu. Zobaczmy, czy jeszcze będzie coś obok tego, ale chyba raczej nie może być nic poniżej 84 overalla, co by było grywalne. Dobra, zobaczmy, co mamy nowego jeszcze obok tego. Okej, słuchajcie, mamy godzinę 19 i są nowe ikony. Ronaldo, Zidane, Cruyff, Eusebio, Figo. Wszystkich niestety nie zobaczyłem na ekranie wczytywania, ale za chwilkę będziemy mogli sobie je zobaczyć w składach koncepcyjnych. I dobra, tutaj mamy wszystkie karty, które są ikonami z Mistrzostw Świata. Są jakieś nowe? Nie ma nowych. Jest Vieira, jest Klose, Van Persie, który jest dostępny w SBC, Petit, Crespo, Cafu, Laudrup, Drogba, Emilio Butragueño i Figo. Także trochę ich jest i no chyba każdy będzie chciał trafić Ronaldo, który podejrzewam, że będzie wart ponad 10 milionów. Dobra, zobaczmy, czy jeszcze coś nowego mamy dzisiaj o 19, jeżeli chodzi o SBC, czy zadania są nowe. I mamy nowe zadanie, są to codzienne logowania. Za codzienne logowanie przez 7 dni, tak? Tak, przez 6 dni. Mamy paczkę za 35 tysięcy i do tego codziennie paczkę z dwoma rzadkimi zawodnikami, więc naprawdę warto. I mamy jeszcze puchar Black Friday. Czy to jest było wcześniej? Nie, to jest nowe. I mamy paczkę rzadkiego piłkarza 84+ i do tego tej paczki 83+ i 80+, więc też myślę, że warto sobie będzie tam zobaczyć. 10 meczów trzeba wygrać, żeby mieć wszystko. Czy w punktach przełomowych coś się pokazało? Nowe wymiany mamy. Jest Chorwacja, jest Senegal, Francja i Niemcy. Także to wszystko sobie też na pewno będę powoli robił. I powiem wam szczerze, że do tej pory mam chyba wszystkie, z wyjątkiem tego jednego, które były dostępne do zebrania te żetony do wymiany z FIFA World Cup. I te cztery nowe, które będę robił pewnie w ten weekend, więc już zbliżamy się do player picka pewnie wymiany World Cup z ikoną właśnie FIFA World Cup. Dobra, zanim przejdziemy do sklepu, zobaczmy jeszcze, co mamy nowego w SBC, bo tutaj też na pewno się coś pojawiło. Paczek naprawdę mam dzisiaj naprawdę kilka fajnych, więc liczę, że coś uda się trafić. W Black Friday nie ma nic nowego. Leo Messi w SBC, jego karta Flashback. Powrót do przyszłości z 2006 roku. I ta karta wygląda tak, 4x4, średnia średnia pracowitość i wygląda w ten sposób. Dribbling ma fantastyczny, strzały ma ok, raczej mogły być troszeczkę lepsze, tempo ma bardzo fajne, podania też są ok. Zobaczymy, co zrobi tutaj z kosztem. Mam nadzieję, że nie będzie on bardzo drogi. 8,4, 8,7, 8,6, więc w granicach podejrzewam 300, może 350 tysięcy.
Wydaje się ok. Ja robić na pewno nie będę. Zobaczmy, czy coś jeszcze obok tego jest. Po raz kolejny paczka z bohaterem fut do 89 maksymalnej oceny, ale to prawdopodobnie zrobię w kolejnym odcinku, bo na dzisiaj mam naprawdę bardzo, bardzo dużo paczek. Jest Iñaki Williams, Path to Glory, ale to już było. Rozbudowa 84. Także tu jest nowa paczka. Dali nam rozbudowę 85, teraz nam dali rozbudowę 84+, ogólna ocena 83 i dwie karty 84. To też zrobimy sobie w kolejnym odcinku. Prawdopodobnie, chyba że dzisiaj trafimy jakiś wysoko oceniony duplikat, żeby tam wrzucić, bo tą rozbudowę 85+ już mam zrobioną i więcej chyba nic nie ma. Tak, tu mam już gotowe, ale zanim to po prostu zgłoszę, to otworzymy paczki, bo może coś trafi się niewymiennego, gdzie będzie można sobie wrzucić właśnie do tego SBC. Także możemy przejść do paczek i mam nadzieję, że jakąś jedną kartę specjalną uda się trafić i możemy zacząć od paczki z Francji, Anglii lub Niemiec 83+, a reszta już tylko te, w których coś będzie. Czym zaczniemy? Walkoutem? Anglia, prawy obrońca i Alexander Arnold 87. Liczę, że jakąś kartę może 88, może ze dwie się uda trafić. Wow, to była paczka wymienna, bo wtedy będę mógł sobie zrobić dużo taniej to SBC z bohaterem fut Marvela. Dobra, jak coś będzie, to się widzimy. I jeszcze jedna ważna rzecz, o której zapomniałem. W paczkach promocyjnych jest jedna nowa paczka, której do tej pory nie było, za 10 monet. Mamy paczkę z czterema zawodnikami złotymi chyba, czy trzema, i jednym player pickiem, więc też naprawdę bardzo warto sobie to zrobić. Prawdopodobnie większość będzie wyglądała w ten sposób, gdzie będzie właśnie karta poniżej 83, ale myślę, że i tak warto sobie otworzyć. No stracić się na tym nie da. Wow, walkout w darmowej paczce z jednym zawodnikiem i jest to Benzema 91. No tego się nie spodziewałem. Otworzyłem już 7 chyba paczek wartych może no ponad myślę 200 tysięcy i Benzema w darmowej paczce z jednym zawodnikiem, który jest wart ponad 60 tysięcy. Niesamowite. Okej, słuchajcie, zostały nam dwie paczki za 50 chyba tysięcy, to są nie za 100. Nie wiem, przez to, że jest kilka zawodników dodatkowych, nie potrafię ich rozróżnić. Mam nadzieję, że to są za 100 tysięcy, ale zobaczmy, czy będzie coś w końcu lepszego. Jest walkout? Brazylia? Bramkarz. Chociaż tyle, że powyżej 88 overalla i będę mógł go wrzucić do SBC. Czy coś jeszcze obok Edersona? Raczej nie. I tak, jest to paczka za 50 tysięcy. Dobra, przechodzimy jeszcze do tej ostatniej. Przed zgłoszeniem oczywiście paczki 85+. Zobaczmy, czy w końcu będzie jakaś karta specjalna? Niestety nie. Może mam nadzieję, że w tej 85+ coś będzie. I co ciekawe jeszcze, w sklepie mamy jeden żeton do wymiany World Cup, więc jeżeli ktoś chce zebrać wszystkie, to tutaj jest kolejny do zebrania w paczce za 75 tysięcy lub 500 FIFA Pointsów. I do tego jest piłkarz Team of the Week, ocenia 83+ i paczka jakby za 50 tysięcy. No ja raczej otwierać tego nie będę. Więc już wiem, że wszystkich żetonów nie uzbiorę, więc maksymalnie będzie to pewnie 49. Dobra, przejdźmy do zgłoszenia ostatniego SBC na dzisiaj. Jeżeli wy robiliście tą paczkę, to piszcie, co wam udało się trafić. Jeżeli w tej paczce jeszcze nic nie będzie, kompletnie nic, że będą dwie środki piątki albo dwie środki szóstki, to zrobimy jeszcze tą 84+, ale zobaczmy, mam nadzieję, że jednak coś będzie. I przypominam, że ona jest powtarzalna, to SBC 85+ razy 5 można zrobić na dzień, więc naprawdę dość sporo, ale też tak jak mówiłem, dość sporo, no kosztuje ponad 30 tysięcy. Dobra, zobaczmy, czy coś będzie. Jest inform, ale czy walkout jest? Niemcy? Środkowy pomocnik i Toni Kroos 90. Więc naprawdę bardzo dobry traf, słuchajcie. Także to było tyle i widzimy się jutro albo w niedzielę w odcinku kolejnym, gdzie będziemy otwierali kolejną paczkę z bohaterem FUT Marvela i mnóstwem paczek z dzisiejszego dnia Black Friday i upgrade'ów tych 84 plus 85 plus. Na razie.
So now I gotta say goodbye.